Cześć, jesteśmy na ulicy Kopalnianej czternaście na Bemowie. To bardzo ładne, moim zdaniem, osiedle. Znajduje się póki co na uboczu. Mówię póki co, dlatego że wszystko tu się buduje w tak ekspresowym tempie, że zapewne niedługo będzie to po prostu środek Chrzanowa. Niemniej na chwilę obecną, żeby tu się dostać, trzeba troszeczkę przejechać e, dalej od innych zabudowań. No ale jesteśmy tu po to, żebym powiedział Wam o pułapce. Pułapkę widzimy tu. Aktualnie trwa budowa. Mam nadzieję, że zbliża ku końcowi się, ale, ale chyba niekoniecznie tak właśnie jest. Dużo jeszcze raczej pracy przed nimi. Pułapką jest to tylko i wyłącznie dlatego, że G P S pokazuje, że Kopalniana czternaście znajduje się tam, po drugiej <laughs> stronie budowy, czyli docieramy po prostu w miejsce, przez które nie możemy przejechać. Pracownicy budowy na to kategorycznie nie pozwalają. Musimy więc zawrócić kawał drogi i wybrać drogę, która doprowadzi nas od tej strony. Aby się tutaj dostać, musimy z Lazurowej skręcić w ulicę Szeligowską. Ta Szeligowska za chwilę skręca w prawo, więc my jedziemy prosto, czyli formalnie w lewo w ulicę Kopalnianą. I żeby nie było za łatwo, ta Kopalniana znowu się rozgałęzia. Prowadzi zarówno w lewo i wtedy docieramy według G P S-u właśnie tam. No i mamy powrót, lub w prawo i wtedy podjeżdżamy sobie od tej strony bezproblemowo i sprawa jest jakby załatwiona na szybkości.